Dzień doberek, dzień doberek.
Hejo!
Zobaczcie, kogo ja tu mam.
Oj!
Kogo ja tu mam? Moje dziecko kochane przyjechało. Przyjechało też dlatego, że wiecie, ja wylądowałam w szpitalu, a nasza babunia i dziadek dostali COVID-a. I no wiecie, moja mamunia ma 85 lat i baliśmy się, żeby to wszystko ogarnąć, żeby ona miała spokój, żeby mogła sobie trochę dojść do zdrowia. A moja Anula się 5 sekund nie zastanawiała, tylko wykupiła bilet na autobus, a pamiętajcie, że to jest 800 kilometrów i na drugi dzień rano już była u nas tutaj.
No, ale to było takie spontanicznie, ale cieszę się, że mam taką możliwość właśnie. Mam taki rodzaj pracy, że obojętnie gdzie nie jestem, mogę pracować, więc to jest mega fantastyczne. Moje dzieci już są duże, samodzielne, mąż tam wszystko ogarnia w domu, więc jestem spokojna. Cieszę się właśnie, że mogę tutaj z Wami być, troszeczkę Wam pomóc. Ilona też niestety nam zaniemogła, tak, ciocia Sonia pomaga też jak może, ale też powinna się chronić oczywiście przed tym wirusem, więc
Ale ciocia Sonia też zrobiła taką akcję, że zanim Ania z Niemiec przyjechała, to ciocia, to Sonia, moja siostra, bo ja mówię ciocia, ale to jest moja siostra, ona była, ja byłam w szpitalu, a ona ogarnęła wszystko.
tak.
Ogarnęła pogotowie, ogarnęła lekarza, ogarnęła leki, pulsometr, po prostu z pracy, tak jak stała, nawet torebki nie wzięła. Kolega ją przywiózł, to jest 40 kilometrów tutaj do rodziców i po prostu stanęła na wysokości zadania, mimo że ona sama jest chorą osobą, bo nasza Sońka też cierpi na chorobę,
No będzie jej towarzyszyć do końca życia, no.
która będzie jej towarzyszyć do końca życia, ale po prostu to, co ona zrobiła, to było mistrzostwo świata. Ona tak ogarnęła temat, że jak Anula przyjechała, to było już wszystko tak zorganizowane, że Ania wjechała na podwórko i nawet nie wysiadała z samochodu, bo wszystko było już tak zorganizowane, że rodzice, czyli Ani dziadkowie, moi rodzice, wsiedli do samochodu i 5 minut później byli już na wizycie u lekarza.
Więc da się? Da się.
Da się, da się, mimo że to tyle kilometrów nas dzieli.
<laughs> Tak.
Wiecie, ja też tutaj w tym szpitalu nie mogłam jakoś sama specjalnie nic zadziałać, no bo akurat tak się złożyło nieszczęśliwie, ale dziewczyny tu po prostu tak ogarnęły sytuację. Słuchajcie, jakie to jest cudowne mieć wsparcie w rodzinie, jak jeden za drugim by się wściekł.
A przestań! <laughs>
<laughs>
Kasujemy! No.
No, no.
No.
I wtedy zostawia się wszystko, rzuca się wszystko i robi się to, co jest najważniejsze.
Babcia mówi, ojej, dzieci zostawia się, babcia, ja u ciebie odpoczywam. <laughs> Robię to samo, co w domu, gotuję, coś tam ogarnę, jakieś zakupy, coś porobię. Szykuję posiłki. Ja robiłam to samo w domu, tylko nie denerwują mnie czasami moje dzieci. <laughs> Ja mówię, wysypiam się u ciebie, wszystko jest naprawdę dobrze.
No.
Babcia z dziadkiem już czują się lepiej, bardzo się cieszę. Jeszcze z babcią dzisiaj jadę na kontrol do lekarza.
Bo ma kaszel, nie?
No tak, w międzyczasie jeszcze kaszel dostała, ale miejmy nadzieję, że dostanie odpowiednie tam leki i już pójdzie to ku dobremu.
Musimy uważać, żeby na płuca to po prostu nie zeszło, bo to trzeba bardzo pilnować przy kowidzie, żeby nie zeszło na płuca, bo potem to już jest poważna sprawa.
Tak.
Zresztą COVID jest od początku poważny, ale jeżeli już zejdzie ta infekcja na płuca, to jest potem już trudniej to wszystko ogarnąć, wyleczyć i ta osoba trudniej dochodzi do zdrowia, dłużej dochodzi do zdrowia. No a najważniejsze, żeby się szpitalem nie skończyło, bo dla takiej osoby starszej, gdzie wiecie, 85 lat to już jest troszeczkę tych latek, zostanie samemu w szpitalu, tak zupełnie, gdzie nie można odwiedzać, bo na tym na pewno nie można odwiedzać, to jest dodatkowa trauma, więc robimy wszystko, co tylko jest możliwe, żeby to wszystko tutaj ogarnąć w domku, w zaciszu domowym, gdzie są najbliżsi i gdzie ta osoba sobie może spokojnie dochodzić do siebie i się nie stresować.
Regenerować. No i też się cieszę, że już wróciłaś też do domku i tutaj sobie właśnie możemy też wspólnie czas spędzać.
No. No, Anulka tu przyjeżdża i tutaj właśnie teraz wybieramy się na spacer. Pod rękę z Anulką mogę spokojnie sobie iść.
Jest piękna pogoda, słuchajcie, dzisiaj w Wielkopolsce pięknie słońce świeci bez wiatru, bo wczoraj był wiatr chłodny, ale dziś jest naprawdę pięknie, więc zaraz porywam mamę na romantyczny spacer.
Mhm.
<laughs>
<laughs> Dopijamy kawkę i pójdziemy na spacerek i po prostu ja jestem w siódmym niebie.
Tak. Kaweczka jest. Musisz się dotlenić trochę, będziesz ćwiczyć swój błędnik na spacerku, więc wszystko w czai.
Tak. <laughs> Tak. No i będę szła taka spokojna pod rękę z moim dzieckiem.
Więc no, cieszę się bardzo.
Widzimy się za chwilkę na spacerku, nie?
No myślę, że tak. Tak. Jesteśmy na spacerku. Ja nic nie widzę w podglądzie, bo nam słońce <laughs> świeci po oczach.
Ja też nie.
Ale jest piękna pogoda.
Tak.
Który jest dzisiaj? 8 listopad?
Prawdopodobnie, tak, chyba tak jakoś tak.
No, a tu jest po prostu, ja jeszcze do Ani mówię, zobacz, jak przed domem kwiaty kwitną, to jest niemożliwe, żeby już w listopadzie tak pięknie jeszcze kwiaty kwitły. U mnie te turki.
Jest naprawdę bardzo przyjemnie.
My sobie teraz tutaj pospacerujemy. Ty moja podporo życiowa. <laughs> Teraz to dosłownie i w przenośni. Bo bez Ani to ja bym się tutaj nie kopsnęła tak na ten spacer, bo tutaj nie ma się czego trzymać, tu nie ma nawet płotów w koło. Zobaczcie, tutaj jest gołe pole.
Ale jest fajne podłoże, stabilne, więc można sobie spokojnie z nóżki na nóżkę iść.
No. A zobaczcie, jakie fajna ozimina już tutaj, jak to wszystko teraz rośnie. Może to nawet nie jest za dobrze, bo potem przyjdzie mróz i zmarznie, jak takie za duże będzie. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Okej, my idziemy, jakoś mi tak cierpnie ręka. O, i teraz idziemy, teraz wy nas widzicie pod słońce, ale spacerek, super sprawa, super sprawa. Jest tak pięknie na dworze, że ja mówię do Anuli, żeby tak chciał być jak najdłużej, żeby ta pogoda się utrzymała, bo opału mniej idzie. No i w ogóle jest przyjemniej, jak tak się można przespacerować. Bo potem to jest też przyjemnie, jak jest taki delikatny mrozik, taki naprawdę delikatny, taki, wiecie, takie mroźne powietrze, ale nie mróz, o.
Mhm. Tak. Ale bez wilgoci takiej, nie?
<laughs> Taki delikatny mrozik i to jest też wtedy przyjemnie na spacer. Byle wiatru nie było, bo to jest wtedy takie przeszywające zimno. No ale w tej chwili to korzystamy z promocji. <laughs> A tu już się zbliżamy powoli do domku. I nie wiem, ile widzieliście, <laughs> bo nie widziałam tego na podglądzie. Mój dzisiejszy obiadek, kochani, to jest zupka z kalafiora, z brokułów i z groszku zielonego. Taki krem. I do tego takie racuszki serowe, mascarpone ze śmietaną, owoce z naszego ogródka, oczywiście już z zamrażarki, no bo skąd. I taki pyszny obiadek mam. Nie wiem.
No i muszę się dzisiaj zabrać za moje kwiatki, bo <clears throat> no trochę mi się przesunął termin podlewania przez ten pobyt w szpitalu, więc muszę je obejrzeć, podlać, posprawdzać, a trochę, jak wiecie, ich mam, więc <laughs> i jeszcze się muszę trzymać szafek przy okazji, <laughs> bo mam zawroty głowy, ale no, damy radę, damy radę. Ja sobie tutaj patrzę, tutaj wypuszczają jakieś fajne nowe listka i cieszę się. Zaraz tutaj to wszystko pozestawiam i tak jak zwykle będę podlewała. Chciałam Wam koniecznie pokazać mojego kaktusa dżunglowego, który mnie tak zachwyca. Ja go tymczasowo tutaj powiesiłam, żebym Wam mogła go pokazać. Ale słuchajcie, to było moje marzenie kupić sobie ten kwiat i jak go dostałam, najpierw myślałam, że go przesadzę, ale słuchajcie, ja go nie przesadziłam. Zostawiłam go w tej samej ziemi, co rósł, a on rośnie jak szalony. Zobaczcie, te wszystkie odrosty to są już tutaj u mnie. Ja się nie mogę nadziwić, bo zobaczcie, on non-stop wypuszcza tutaj z boków, no wszędzie, ale to wszędzie nowe takie te rozgałęzienia. Zobaczcie, tu, tu, no tutaj. Ja jestem zachwycona, bo on po prostu nie potrzebuje dużo jakiejś tam mojej zajętości, a tak pięknie wszystko wypuszcza. I zobaczcie, ja bym mogła tutaj już nawet go rozsadzać, bo on miejscami to ma takie już tutaj, o, widzicie? Korzonki. I tutaj na przykład jest taki pęd, który też mógłby być tutaj rozsadzony, bo jakbym go tutaj obcięła w tym miejscu, to on ma tutaj już korzonki. Kawałek dalej znowu ma korzonki, więc nawet się zastanawiam, czy to jeszcze nie zrobić, żeby tutaj na przykład taki pęd tutaj w tych dwóch miejscach go obciąć. Tym bardziej, że zobaczcie, kawałek dalej on wypuszcza następne rozgałęzienia. Teraz go podlałam i będę obserwowała, ale daje mi tyle radości ten kwiat. Popatrzcie, tutaj tak samo odrósł, tutaj ten nowy kawałek odrósł. No jest kochanym kwiatkiem. Widzę tutaj też, o widzicie? Zaczynają bokami wyrastać te nowe liście.
Tak mi się ten kwiat zawsze marzył, tylko teraz się zastanawiam, no na pewno nic nie będę z nim robiła przed zimą, ale wiosną na taką dużą ilość tej substancji zielonej to się może okazać, że ta doniczka się będzie już za mała, więc pewno go będę z bijącym sercem przesadzała, ale nie spodziewałam się, że on mi będzie tak się pięknie rozrastał. Kaktus dżunglowy. Popatrzcie, bardzo też mnie cieszy ten kwiat, który cały czas, zobaczcie, wypuszcza nowe rureczki, z których rozwijają się nowe liście. O, i tutaj, i tu są następne rureczki. Jest też tak mało wymagającym kwiatem. Może odrobinkę tutaj podeschły tutaj końcówki liści, ale to przez to, że przez ten pobyt w szpitalu opóźniło mi się podlewanie. Więc pewno troszeczkę za późno jest podlany, ale teraz dostał wodę i on wróci do żywych, wróci. Widać, że te listki są troszeczkę takie bardziej zwiotczałe, ale będzie dobrze. O, tak się prezentuje teraz. Jest coraz ładniejszy, coraz większy, bardzo się cieszę. Pamiętacie tego jednego birkina, który u mnie tutaj sobie nie radził? Ten sobie radzi świetnie i zobaczcie, wypuszcza nawet, tutaj powypuszczał te liście. Wszystko jest tak fajnie wybarwione, nie za bardzo, nie za mało, nie za mocno. I on sobie tutaj świetnie radzi, więc może na tym oknie mu pasuje, bo zajmuję się nim dokładnie tak samo, jak zajmowałam się tamtym. No a tamten nie wiem, czy się pozbiera, bo wygląda w tej chwili jeszcze gorzej niż wtedy, co widzieliście go ostatnio, ale może chociaż ten się uratuje. A teraz pokażę Wam mojego starca i to jest ten starzec, którego musiałam poobrywać wkoło te pędy, które tutaj na przewieszeniach tych doniczek mi pousychały. One pousychały, ale ja je włożyłam najpierw do wody, puściły częściowo, zaczęły już puszczać korzonki, więc włożyłam je do keramzytu i tutaj widzę, zaczynają dochodzić do siebie, bo te kuleczki, które były takie bardzo pomarszczone, zaczynają tu ładnie odzyskiwać turgor, więc są odżywiane i rosną. A tego już nie kładam w makramę, żeby go mieć tutaj tak bardziej pod ręką i obserwować, czy tutaj znowu coś mi się nie dzieje. I Postawiłam go na tym szkle, żeby był trochę wyżej. On i tak jest taki duży, że tutaj mi się jeszcze ciągnie. Ja sobie tutaj będę go teraz troszeczkę tak o przekładała, żeby światło też do niego dochodziło, ale żeby można było... No zobaczcie, jaki on jest długi. Widzicie? Ja go tutaj tak leciutko będę układała, żeby on się tutaj miał czego trzymać troszeczkę. Tak. No i będę go obserwowała teraz. No i zobaczymy. Może na wiosnę ja go po prostu tutaj skrócę, to wszystko znowu z dołu ukorzenię i spróbuję tu zagęścić, bo jednak te, co mi się pozasuszały, no to kiepsko, to nie ma. Ale być może, że zrobię na wiosnę tak, że nie wiem, albo je posadzę wszystkie do jednej doniczki, albo sobie zrobię dwie. No, będę miała przynajmniej materiał do tego, żeby sobie tego kwiata uratować. Ja myślę, że już nie jest źle. Tak patrzę, czy coś po nim nie łazi. On ma tutaj takie białe kropeczki, ale czy to są... Jeju, może to przędziorek jest? Słuchajcie. Muszę się temu przyjrzeć. Dobra. Na razie się biorę za dalszą część kwiatków. Jeszcze mam takie przemyślenia co do pieniążków, bo ja je tutaj na wiosnę przesadzałam od rośliny macierzystej i powiem Wam, że żałuję, że nie wyniosłam ich latem na zewnątrz. Bo Ania z kanału Matka 3+ wyniosła swoje pieniążki. Ona miała je we folii i one pięknie urosły. A moje odnoszę wrażenie, że nie za wiele, a wręcz no, są małe i no wypuściły tam co prawda jakieś listki niewielkie, no ale to zdecydowanie nie jest to. A teraz Wam pokażę moją sansewierię, która kiedyś żyła w ziemi i nie mogłyśmy sobie poradzić. Nie była ustabilizowana w tej ziemi, wciąż się przewracała, co się chciała zakorzenić, to się przewróciła i w końcu wyjęłam ją, nie miała żadnych korzeni. Nie wiem czemu. I zobaczcie, wsadziłam ją do wody i ona tutaj w tej wodzie sobie żyje. Wypuściła korzenie. Być może, że ja ją potem na wiosnę wsadzę z powrotem do ziemi, ale póki co zobaczcie, siedzi tu w słoiku z wodą. Kiedyś siedziała w wazonie, ale wazon mi był potrzebny. Teraz się przeniosła do słoika. Siedzi sobie tutaj i niech sobie siedzi. I niech sobie siedzi.
Słuchajcie, muszę się trzymać trochę szafek, bo się jednak lekko zataczam. Śmiałam się z moim rehabilitantem w szpitalu, bo robił mi taką rehabilitację ruchową, żeby odzyskać tę równowagę, <laughs> że mam tanią banię. Po prostu. Że mam helikoptery bez wina. <laughs> Dobra, ja tutaj napełniam dalej konewkę i lecę dalej podlewać moje kwiatki, które tak jak moje zwierzaki, tak i kwiatki stęskniły się za mną i muszę je teraz poogarniać, więc idę. Moja aglaonema, zobaczcie, wypuszcza liście, nie przejmuje się niczym. Tu idzie następne, tu. Te są też młodziutkie jeszcze. Troszeczkę dostaniesz wody, nie za dużo, bo to już jest jednak jesień, ale zobaczcie, ona jest kochana. Tak sobie rośnie i się niczym nie przejmuje. Dobra. Idziemy do zielistki. A ma sucho. Dobra. Tutaj zobaczcie. Moja monsterka wypuszcza następnego liścia. I ja już ją tutaj troszeczkę podlewałam. Delikatnie jej tylko dam. I zobaczmy tutaj dalej. O. Tu niewiele, po troszeczku. Tutaj próbuje się rozwinąć liść od księżniczki. Widzicie? Takie miała poprzednie. Ten ma tutaj już, próbuje się rozwinąć, więc teraz ja ją podlałam, podlałam chyba. Dobra. Teraz. Ale na szerokich nogach, wiecie? Na szerokich nogach. O, karstenianum fajnie rośnie.
Tak. Tak. Patitafora też tam coś próbuje wypuszczać. Tu mamy tego naszego lemonka. O. O. Okej. Tu odrobinkę, bo chyba wczoraj trochę polałam. Małpka. Z fikusem coś jest zdecydowanie nie halo, bo ten liść, który tutaj próbuję rozwinąć, jest taki jakiś trochę dziwny. Skręcony nie w tą stronę, co trzeba. O. Okej, idę uzupełnić wodę, a zobaczcie, tutaj tego filka wypuszcza piękny, nowy liść, co mnie bardzo cieszy. I tutaj też coś się buduje. Tutaj wypuścił tego. Też jest ładny. Dobra, idę, bo mi się woda skończyła. Pamiętacie, jak ostatnio ścinałam tą trzykrotkę, co tutaj wisiała w tym pokoju i wkładałam to do wody? Muszę tak jakoś pokazać, żebyście to widzieli. Zobaczcie. O, może tu. Zobaczcie, ile korzeni już wypuściła. Widzicie? Trzykrotki bardzo szybko puszczają korzenie. Jeszcze niech sobie tu trochę postoi. I w tym drugim słoiku jest to samo. I ja ją włożę do ziemi. I na pewno będzie znowu rosła, a włożę takie dwa pęczki grube. To będzie od razu fajna, duża roślinka. O. Trzykrotki są chyba najłatwiejszymi kwiatami do rozmnażania. Trapuś. Trapuś.
No dobrze, ciebie też kocham, ciebie też. Ciebie też. Ania pojechała do mamuni, bo jadą na wizytę kontrolną właśnie, żeby jej osłuchali płucka. A ja w pierwszej wersji myślałam, że będę dzisiaj ćwiczyła, ale ja sobie na razie robię takie ćwiczenia <laughs> bardzo delikatne, więc jeszcze sobie dzisiaj dam spokój z takimi ćwiczeniami ogólnorozwojowymi. Ale... I tu zrobiłam cięcie, kochani, bo mam jeszcze DIY dla Was jedno do pokazania, ale ten film byłby bardzo, bardzo długi, więc dzielę go na dwie części, a tymczasem nie mówię Wam do juterka, tylko do zobaczenia, więc dzisiaj będą dwa filmy. Jeżeli kogoś interesuje, co polecam na taki prezent pod choinkę dla najbliższych, to zapraszam do drugiego filmu. Do zobaczenia!